Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w nowym roku na moim kanale YouTube. Ten rok będzie nieco inny niż zwykle. Mam na myśli otoczenie, z którego będę nagrywała filmy dla Ciebie. Będą one związane bardzo często z tym, co kocham najbardziej. Tłem będzie natura. W niej czuję się świetnie, w niej mój przekaz będzie jeszcze bardziej prawdziwszy. Bo wiesz co, zdradzę Ci tajemnicę. Moim imieniem duchowym jest Tańcząca z wilkami. <laughs> Dlatego tutaj czuję się świetnie i wiem, że ten przekaz będzie całkiem, całkiem inny. I już na samym początku, ponieważ mamy nowy rok, zabierzmy się za nasze cele. Zabierzmy się za to, czego tak naprawdę chcemy, bo na pewno poczułaś wielokrotnie, że chcesz to, czego tak naprawdę nie chcesz. Ludzie chcą to, czego tak naprawdę nie chcą. Kupujemy ciuchy, które tak naprawdę nam się nie podobają, ale sąsiadka chodzi dokładnie w takiej spódnicy, więc kupujemy. Buty, kupujemy książki, których wcale nie chcemy przeczytać, ale w towarzystwie dobrze będzie powiedzieć, wiesz, przeczytałam właśnie ją, mimo że do twojego życia niewiele wniosła. Żyjemy życiem innych. I wiesz co? Celujemy wtedy w nie swoje marzenia. Celujemy wtedy w nie swoje cele i jesteśmy nieszczęśliwe. Więc po co? Zmień to. Zapytaj swojego serducha. Wiesz, że ono wie, a głowa myśli. Zapytaj, czego tak naprawdę pragniesz. Zamknij się w pokoju, usiądź spokojnie, wypij melisę lub dobrą kawę i zapytaj się tak szczerze, czego ty, kobieto sięgająca po swoje, pragniesz w tym życiu? Tu i teraz zaplanuj dzisiaj swoją przyszłość, swoje cele, te małe i te duże, i te strategiczne. Ale wiesz co, te małe, to są te twoje małe zmiany, to jest ta codzienność. A może to, że zaczniesz wprowadzać zdrowe nawyki do twojego życia, a może to, że wprowadzisz codzienne spacery, a może to, że właśnie zmienisz dietę i będziesz mniej słodzić kawę czy herbatę. Warto to zrobić, napisać sobie codziennie, codziennie to powtarzać, bo to trwa często kilkanaście sekund, czasem może kilka minut, ale wiesz co, to jest związane też z filozofią Kaizena. Małymi krokami dotrzesz tam, gdzie chcesz pójść. Każda podróż zaczyna się od małego kroku. I tak warto podejść do swoich celów i właśnie tych małych, codziennych, tych niby zwykłych, ale one są niezwykłe. To one ubarwiają naszą codzienność.
To one nas zmieniają i powodują, że gdy jesteśmy za niewdzięczne, i już mam dla Ciebie propozycję. Zacznij w nowym roku, stwórz sobie taki, narysuj sobie w specjalnym zeszycie taki słoik wdzięczności. I wiesz co? Wypisuj tam codziennie 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Ja dzisiaj napiszę spacer w deszczu. Jestem za niego bardzo wdzięczna, że w tym otoczeniu dzisiaj jestem z Tobą. Jestem wdzięczna za to, że mam teraz chwilę oddechu, przyjechałam do Polanicy Zdroju i łapię oddech na kolejny miesiąc, 2 czy 3. Jestem wdzięczna, że jestem zdrowa. I wiesz co? Jeżeli ja to napiszę, to dobrze wiesz, że wszechświat to usłyszy, dowie się o tym i będę miała tego więcej. Bo to jest ta energia, to jest ta emocja, z którą ja to będę pisać. Właśnie te słowa, te zdania do dziennika wdzięczności. Zrób to każdego dnia i zobaczysz, że po 21 dniach nagle zacznie dziać się magia w twoim życiu. Nagle pojawią się cele twoje, nie Zosi, Basi czy Kasi. Nie, to będą twoje cele, te duże, małe, te, które zadecydują o twoim życiu zawodowym, rodzinnym, o relacjach. Bo wiesz co? Każdy obszar naszego życia wymaga zmiany. Jeden bardziej, jeden mniej. Dlatego namawiam cię bardzo serdecznie. Żyj swoim życiem, nie porównuj się do innych. Nie chciej być idealna. Zacznij pisać swój słoik wdzięczności, a zobaczysz, jak cele pojawią się w twoim życiu, marzenia tylko twoje, bo to ty zasługujesz na wszystko, co najlepsze. To ty żyjesz tu i teraz i kreujesz swoją przyszłość właśnie takimi wyborami. Takimi małymi również. Małą zmianą nawyków zdrowotnych. Z czymkolwiek, co dla ciebie jest ważne. Trzymam za ciebie kciuki. Trzymam kciuki za twoje cele, żebyś chciała tego, czego tak naprawdę chcesz, a nie tego, czego chcą inni. Bo to jest twoje życie, to są twoje wybory. To ty jesteś najważniejsza w swoim życiu i akceptuj siebie taką, jaką jesteś. Jesteś unikalna. Idealność wyrzuć z przeszłością. W nowe wejdź z unikalnością. Trzymam za ciebie kciuki.